Miasta podsumowano konkurs Korona Smakosza, który odbył się pod koniec kwietnia podczas akcji Weekend w Rzeszowie za pół ceny. W tym roku wzięła w niej udział rekordowa liczba restauracji rzeszowian.
Rok dwa tysiące dwunasty, siedem tysięcy klientów w naszych restauracjach podczas tej akcji, natomiast rok dwa tysiące trzynasty dwadzieścia sześć tysięcy klientów. Świadczy to o niesamowitym wzroście. Również liczba ankiet, które zostały wypełnione, rok dwa tysiące dwunasty siedem tysięcy, a rok dwa tysiące trzynasty dwadzieścia sześć tysięcy. Czyli wzrost jest niesamowity.
Lista zwycięskich restauracji jest długa, bo nagrody przyznano w różnych kategoriach.
Smak potraw. Restauracja Pub Pizzeria Grota. Brawo. Wystrój lokalu. Restauracja Adreno. Restauracja Sfinks, ulica Kościuszki dziewięć. Atmosfera. Lici Koktajl Bar. Lokal na spotkania z przyjaciółmi. Pablo Picasso. Lokal na wyjścia rodzinne. Niebieskie migdały. Lokal na romantyczny wieczór. Da Vinci. Lokal na lunch. La Grotta. Lokal z najlepszą relacją jakość-cena. Czy są tu jakieś propozycje? Nie widzę. La Sue.
Nagrodzono także mieszkańców, którzy udzielili podczas akcji najciekawszych wypowiedzi w specjalnie przygotowanych ankietach. Jeden z laureatów napisał: człowiek żyje po to, aby jeść.